Chciałbym uciec, uciec w tej chwili. Gdybym mógł być czymś więcej niż tylko ciałem, częścią statystyk, zatracić się w czymś większym. W parku, wśród drzew, świat wydaje się być tak wyraźny, tak realny. Ale czy to nie jest tylko iluzja? Czuję wiatr na mojej skórze, słyszę śpiew ptaków, jestem częścią tego wszystkiego. I jednak czuję się odizolowany. Jeden ja, realny, drugi cyfrowy. Który z nas jest bardziej żywy? Który z nas jest prawdziwy? On czy ja? Czy to, co niewidoczne, może być ważniejsze od świata, który dotykam? Zapomniałem już, jak brzmi mój własny głos. Zapomniałem go w tym świecie, gdzie jestem tylko myślą. Człowiek, który myśli, ale nie czuje, traci kontakt z rzeczywistością.